Z Ewangelii według świętego Marka. Wtedy przyszedł do niego trędowaty i upadłszy na kolana prosił go: Jeśli zechcesz, możesz mnie oczyścić. A Jezus, zdjęty litością, wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł do niego: Chcę, bądź oczyszczony. Zaraz trąd go opuścił i został oczyszczony. Jezus surowo mu przykazał i zaraz go odprawił, mówiąc mu: Bacz, abyś nikomu nic nie mówił, ale idź, pokaż się kapłanowi i złóż za swe oczyszczenie ofiarę, którą przepisał Mojżesz na świadectwo dla nich. Lecz on po wyjściu zaczął wiele opowiadać i rozgłaszać to, co zaszło. Także Jezus nie mógł już jawnie wejść do miasta, lecz przebywał w miejscach pustynnych, a ludzie zewsząd schodzili się do Niego. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, dzisiaj to słowo pochodzące z pierwszego rozdziału Ewangelii Świętego Marka zaprasza nas na początku do tego, żebyśmy przyjrzeli się sytuacji tego człowieka, człowieka pokrytego trądem. Spróbujmy się wczuć w jego sytuację, zobaczyć, jak wygląda jego los. No, pierwsza rzecz to w czasach Pana Jezusa niestety nie była zbyt mocno rozwinięta służba zdrowia, publiczna służba zdrowia. Więc można by powiedzieć, że ten człowiek był absolutnie pozbawiony opieki. Co więcej, każdy trędowaty nie ma prawa zbliżać się do zdrowych. Każdy taki człowiek, u którego stwierdzono trąd, został wyrzucany ze swojej społeczności, izolowany od swoich najbliższych. I kiedy zbliżał się do niego ktokolwiek, wtedy ów człowiek miał obowiązek krzyczeć: nieczysty, nieczysty, prawda? A więc też nikt mu nie może pomóc. Widzi, jak powoli z każdym dniem umiera. Jego ciało gnije. Jest osamotniony. I to jest, myślę, też taki obraz człowieka, który jest pozbawiony nadziei, pozbawiony życia, pozbawiony jakiejkolwiek miłości, miłości drugiego człowieka, miłości do siebie samego, który jest pogrążony w grzechu, który jest pogrążony w śmierci. I właśnie do takiego człowieka zbliża się Jezus. Właściwie to ten człowiek zbliża się do Jezusa. To on podchodzi, bo wierzy w to, że Jezus jest w stanie go uzdrowić. Jest w stanie wyciągnąć go z tej sytuacji jego śmierci już za życia, prawda?
I to wołanie tego człowieka, bardzo dramatyczne, bardzo rozpaczliwe. Jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Jakże wielką wiarę ma ten człowiek. Jakże też jego ma taką wewnętrzną wolność. Tak? Mówi, jeśli chcesz. To nie jest tak, że ty musisz, bo widzisz moją sytuację dramatyczną, widzisz, w jakiej znajduje się sytuacji. Jeśli chcesz. Nie mogę się do niczego zmusić, prawda? Myślę, że to jest też takie pytanie dzisiaj, co jest moim trądem? Co najbardziej brudzi moje sumienie, moje życie, moją codzienność? Czy jest we mnie coś takiego, co oddziela mnie od innych, co też może też być takim czymś, co oddziela mnie od Boga? I niech to dzisiaj będzie przedmiotem twojej modlitwy. Zbliżaj się z tym do Jezusa. Mów Mu śmiało o tym, co w tobie jest takiego, co potrzebuje Jego zbawczej mocy. Co On ma w tobie uzdrowić, co On ma w tobie oczyścić. I też te słowa, które kieruje do mnie Pan. Mówi, chcę, bądź oczyszczony. Jezus jest wzruszony. Widzimy Jezusa, który patrzy na los tego człowieka i jest dogłębnie poruszony. Tu nie chodzi tylko o jakieś zewnętrzne wzruszenie, jakiś sentymentalizm, ale tu chodzi o takie poruszenie, które dotyka głębi jestestwa Boga. Bóg, widząc swoje dziecko w takim stanie, nie może przejść obojętnie. Dlatego lituje się, dlatego okazuje miłosierdzie. Bóg lituje się nad każdym grzesznikiem. Czasem my taką litość odbieramy jako pewien rodzaj takiej, wiecie, łaski kogoś, kto jest wyżej od nas. Nie? Ja ci taką łaskę okazuję, tak lituję się nad tobą, widzę tą twoją słabość. Ja z pozycji tego wyższego, tego kogoś lepszego, tego kogoś świętszego, pobożniejszego lituję się nad. Nie. Bóg schodzi, można powiedzieć, do głębi tego zepsucia, tej śmierci, tego wszystkiego, co jest ludzkim upadkiem i tam lituje się nad dolą tego człowieka, czyli jest wewnętrznie głęboko wstrząśnięty, poruszony, no bo on nosi w sobie pewien obraz możliwości każdego z nas. Natomiast to, co niszczy w nas te Boże możliwości, to jest zło, to jest grzech, to jest nasze jakieś zagubienie, to jest życie w kłamstwie i tak dalej, i tak dalej, nie? I On się lituje nad nami, przychodzi, żeby nas z tego zbawić, żeby nas z tego wydobyć. Nie? Tylko jest to pytanie, czy ja rzeczywiście chcę być oczyszczony? Czy ja chcę być uzdrowiony, prawda?
Dzisiaj Jezus mówi również do tego człowieka: uważaj, nie mów nikomu, co ci się przydarzyło. Jest czasem w nas taka tendencja, my to dzisiaj nazywamy świadectwem, prawda? Że jeżeli czegoś doświadczę, to ja od razu już muszę z tym wyjść i to wszystko ogłaszać, mówić i o, jakie to wielkie rzeczy Pan Bóg mi uczynił. A dzisiaj Pan Jezus pokazuje, że jednak czasem taka dyskrecja jest ważna. Że jest taki moment, kiedy niemówienie o tym, czego doświadczyłem, jest konieczne dla naszego rozwoju. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli człowiek za bardzo skupi się na tym, co dostał, co więcej, zacznie to roztrząsać, rozbierać na części pierwsze, opowiadać, dzielić się tym, ukazywać, to nie pozwoli Bogu zrobić w nas to, co On chce zrobić, czy chciał zrobić przez to uzdrowienie. Bo uzdrowienie, czy to działanie Pana Boga, czy to przyjście do Niego z jakąś łaską do nas, nie jest celem samym w sobie. To nie chodzi o to, że Pan Bóg chce nam poprawić jakość życia tutaj na ziemi. Tylko On chce, żebyśmy przez to doświadczenie Jego łaski otworzyli w sobie pewną bramę, furtkę do Jego dalszego działania. Czyli do tego, żeby człowiek mógł dojrzeć. I tutaj Jezus mówi do tego człowieka: nic nie mów, idź, pokaż się kapłanowi, złóż ofiarę za swoje oczyszczenie. Czyli zrób to, co nakazuje to prawo Boże, prawo mojżeszowe, ale zachowaj dla siebie doświadczenie tej łaski. Dlaczego? Dlatego, że jeszcze nie jesteś gotów do tego, żeby o tym mówić. Że jeszcze potrzeba, żeby się w tobie to utrwaliło, bo jeżeli to będziesz rozgłaszał, no to nie pozwolisz Jezusowi zrobić to, co On chce zrobić w tobie. Bo Jezus po tym doświadczeniu, kiedy ten człowiek rozpowiedział o tym, co On dla niego zrobił, już nie mógł jawnie wejść do miasta. Czyli jakby nie może wejść w to doświadczenie uzdrowienia, którego dokonał, po to, żeby doprowadzić się do czegoś jeszcze więcej. Dlatego ta dyskrecja, szczególnie na początku, jest bardzo potrzebna. Bo wtedy troszeczkę my się cieszymy takim jak z nowej zabawki i tylko że ta radość szybko mija, staje się czymś pustym. Jeżeli skupimy się tylko i wyłącznie na darze, a zapomnimy o dawcy. Jeżeli skupimy się na tym, czego doświadczyliśmy, a nie zastanowimy się, do czego On chce nas przez to doprowadzić, co On chce przez to w nas zrobić. Dopiero kiedy On to w nas zrobi, to my spojrzymy na to uzdrowienie z zupełnie innej perspektywy, ale na to potrzeba czasu, na to potrzeba dyskrecji, spotkania z Panem Bogiem, modlitwy, rozmowy z kierownikiem duchowym czy spowiednikiem, I takiego przepracowania tego w spokoju, w ciszy, przyjrzenia się temu, co Bóg, do czego mnie Pan Bóg przez to wydarzenie zaprasza. Bo na pewno chcę wtedy zrobić coś znacznie więcej. Życzę Wam pięknego dnia, z serca Wam błogosławię i daj Boże, do zobaczenia jutro. Z Bogiem, pa!